Ty, ludzie.
Cześć, z tej strony Derek, a dzisiaj jest idealna pora na przedstawienie nowego menu cheata.
<laughs>
Nie, drodzy widzowie, nie słuchajcie go.
Najebany.
Cześć.
Widzowie, widzowie, czternaście osób, nie słuchajcie go.
Ale ja jestem trzeźwy.
No, oni są wszyscy najebani.
No, on najbardziej trzeźwy.
No.
Ale ja jestem trzeźwy.
Ja jako jedyny mam siódmy level.
Zobacz, Benek, ile grałem, żeby wbić taki level.
No, zobacz, ile ja grałem, żeby mieć taki level.
Dwie godziny, <laughs> max.
Czemu nie mogę wziąć tego samego motoru?
Nie no.
sto godzin w grze, a typek ma piąty poziom. Good job.
No. <laughs> To musiał się na pewno starać.
A co, ja mam, ja mam, ja mam sto godzin?
No.
Poważnie?
No, ty masz dwieście nawet. Nie.
Nie, bo ja na serio nie wiem, ile ja mam godzin w grze.
Skąd? A skąd ty to wiesz, ten?
Wiem co, kuma, zobaczymy.
Alchemix.
Ja mu w piki zaglądam.
Stary król wszystko przewidzi.
Aha, kutasa.
Dobra, no to gramy.
Szukam już party pięćdziesiąt minut, jeszcze nie znalazłem.
To szukaj disco, he. Nie, bardzo.
Jakieś ciu.
Ej, kółko się kręci, kółko się kręci, czekaj.
Jak wystartował?
F, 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 naciśnij F, szybko.
Dawaj! Dasz radę, nitro, włączaj tym F.
Wciskaj!
Włączaj tym F nitro, szybko, dawaj. Dasz radę.
Wiedz, że jak bana dostanie, to koniec z tobą.
Prześcigniesz Maroboksa.
Kim?
Kim jest kurwa Kowal Nagato?
To jestem ja.
Bleu! Przecież wysłałem tam.
Ja pierdolę, kurwa, no.
<laughs> Ale wyjebał. Ja mu się nie dałem nabrać tym razem.
Cicho siedź, kurwa.
<laughs>
Nie znam tej mapy, ja jej nie zapamiętałem. Jechałem, kurwa, kompletnie inną drogą.
A, no spoko, nie?
Ja też jadę dopiero drugi raz tą mapą.
Bo, bo wiesz, no jak wpadłem raz, no to jak już wpadłem, kurwa, w jakąś dziurę, no to co, jak ja miałem stamtąd wyjechać? Już nie dało się, musiałem jakąś inną drogą jechać. Nie wiem, pod mapą. Te zakręty są najgorsze, te ostre, bo idzie strasznie łatwo wypaść i wpierdolnąć o drzewo.
Kurde, Roblox, masz jakieś turbo doładowanie?
Nie no, nie widzisz, że jedziesz...
No, skrypto, skryptona jest.
Kawałek za mną jedziesz przecież.
Boże, znowu zdedłem? Ja pierdolę.
Ale tym razem przynajmniej trzeci jestem. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Zobaczymy.
Trzecie miejsce?
Będzie trzecie. Będzie trzecie, będzie trzecie miejsce.
Kurwa, zaraz mnie dogoni jebaniec.
Wiesz jak...
To jest chujowo.
Ja to mam taką presję, kurwa. O, będę pierwszy.
Ja tym Vindicatorem się fajnie jeździ, ale jak on ma fa- tą super moc, bo hamujesz i od razu masz start.
Znowu drugi, kurwa.
I ten start od razu masz ten najlepszy. Wręcz tą mocą.
To co teraz, idziemy na swobodną? Zapraszamy tego, tak? Na sesję?
No nie wiem.
No, na swobodną dawajcie teraz wszyscy.
Dobra, to zaprosimy i na zamkniętą idziemy, nie?
Tak.
Tak. No, ale chodźmy, zróbmy tą serię A.
No, zaproście mnie.
Dobra.
Już nie wiem.
Ja mam tutaj tego Jokera i tego drugiego jeszcze.
Nie chce mi się tak jeździć teraz.
Ej, to niech ten z nami zagra, to...
Leu.
To kasy mu trochę wpadnie i levela.
A ta seria A nie jest jakaś trudna.
Seria A nie.
No nie, ale nie
Chyba znaczy.
No i kończymy na tym zaraz.
grałem w nią i chcę odblokować, wiesz, o co chodzi.
Sekundeczkę jeszcze.
Bo ja też bym chciał.
Taki hajs mi się podoba.
A umówieni byliśmy...
Ja X P zawsze za to jest.
No i elegancko.
Umówieni byliśmy wczoraj na dzisiaj, więc wiesz, trzeba zagrać.
To ja.
Marabox, jak zwykle
No, no, no.
Tylko żeby nie na ostatnią chwilę, bo jutro szkoła jest, a ja chcę znowu jeszcze coś porobić.
zwycięża.
Żeby do tego, no bo usnąłem i spałem kurwa cztery godziny.
Nie ma mowy. Ja wczoraj poszedłem, poszedłem wczoraj o wpół do drugiej.
Nawet nie pytajcie.
I zasnąłeś w objęciach Morfeusza, kurwa.
To co, swobodna rozgrywka?
Swobodną, no, wszyscy
Ta.
No, dajcie na swobodną i mnie zaproście.
swobodną bierzcie. Swobodną, swobodną.
No, siemano.
Ej, Benek, ty weź oceniaj te
A ty właśnie co